Styczeń to idealny moment, aby przeanalizować swoje plany na przyszłość i wyznaczyć sobie nowe cele i zadania na cały rok. I ma to ogromne znaczenie nie tylko w odniesieniu do naszych codziennych spraw, ale dotyczy to również naszych finansów i planowania emerytalnego. Jakie więc powinny być nasze finansowe postanowienia noworoczne? Obserwując ostatnie dwa lata i towarzyszącą im niepewność, powinniśmy się przede wszystkim upewnić, że nasze inwestycje są odpowiednio zarządzane i chronione. Bardzo ważne jest, aby posiadać strategie inwestycyjne, które pozwalają na dostosowanie naszego portfolio do zmieniających się warunków rynkowych i tym samym zabezpieczą nas przed poważnymi stratami w razie dużych spadków giełdowych. I podstawą jest tutaj odpowiednie zarządzanie ryzykiem i jest to przede wszystkim bardzo istotne dla osób, które zbliżają się bądź już są na emeryturze. Pamiętajmy też, że istnieją strategie, które mogą pomóc przetrwać ten niepewny okres, eliminując lub w znacznym stopniu minimalizując straty rynkowe. Jednym z narzędzi, które warto teraz rozważyć, są annuities. Firmy ubezpieczeniowe oferują obecnie bardzo atrakcyjne oprocentowania, na przykład gwarantowane stałe procenty są w wysokości ponad pięć procent rocznie, nie mówiąc już o dodatkowych korzyściach, tak jak jednorazowe bonusy w wysokości dwudziestu procent czy możliwość pokrycia kosztów opieki długoterminowej w przyszłości. Następną sprawą, którą powinniśmy się zająć, jest planowanie spadkowe. Upewnijmy się, czy posiadamy odpowiednie dokumenty prawne, takie jak testamenty czy trusty, które zabezpieczają przyszłość naszych najbliższych. Nie zapominajmy też o sprawdzeniu naszych beneficjentów i wprowadzeniu koniecznych zmian. Warto też znać limity, znać limity i maksymalnie wykorzystać swoje możliwości oszczędzania. Więc w przypadku składek I R A i Roth I R A wzrosły limity na rok, na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i możemy teraz odłożyć siedem tysięcy, gdy nie mamy pięćdziesięciu lat, lub osiem tysięcy po ich skończeniu. Wzrosły też również limity składek na plany czterysta jeden k i wynoszą one dwadzieścia trzy tysiące dla osób poniżej pięćdziesiątego roku życia lub trzydzieści i pół tysiąca dla osób, które skończyły pięćdziesiąt lat. I limity te dotyczą pieniędzy, które sami dopłacamy do naszych planów czterysta jeden k i możemy dowolnie rozdzielić tę kwotę pomiędzy tradycyjnym kontem i Roth czterysta jeden k.
Podsumowując, no, niezwykle ważne jest, aby co roku przeanalizować i ocenić swoją obecną sytuację finansową i ulepszyć te obszary, z których nie jesteśmy zadowoleni. Jeśli nie macie Państwo jeszcze żadnego planu inwestycyjnego, warto jak najszybciej skorzystać z profesjonalnej pomocy i zadbać o swoją przyszłość. Zapraszamy do Financial Wealth Alliance. Nasz numer telefonu jest osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery. Zachęcamy również do polubienia naszej strony facebookowej pod tytułem Zaplanuj Finanse oraz śledzenia naszego bloga na YouTube, też o nazwie Zaplanuj Finanse, gdzie na bieżąco doradzamy i informujemy o wszelkich nowościach ze świata finansów.